Do niecodziennego wydarzenia doszło dzisiaj około godziny osiemnastej w Rudzie Śląskiej podczas inauguracji krytego basenu, którego budynek znajduje się za moimi plecami. Nasza stacja weszła w posiadanie amatorskiego nagrania z tego wydarzenia.
Szanowni Państwo, niezwykle ważne wydarzenie. Otwieramy kolejny obiekt pływacki, basen kryty w naszym mieście. Przecinamy wstęgę i próba generalna.
Tam się patrz, jaka laska lepiej. Ty, patrz, co on robi. Kurwa. Patrz.
Ubrania! Skoczy!
O, ślisko.
Patrz, nowy rekord świata!
O, ci, ale urwał!
Pomimo iż władze
To oczywiście nie ja pobiłem ten rekord świata. Moim zdaniem prezydent powinien się skupić na zarządzaniu miastem, na realizacji inwestycji, na tworzeniu komfortu życia mieszkańców. Fajerwerki zostawiam innym. Dla mnie liczy się skuteczność. Jeśli chcecie zobaczyć, jakie jeszcze pomysły przygotowaliśmy, aby zwrócić waszą uwagę, wejdźcie na moją stronę internetową i profil na Facebooku lub zobaczcie kolejne filmiki na YouTubie.